Szanowni Państwo, mieszkańcy naszego miasta Łukowa, znajdujemy się właśnie przy ulicy Dmocha, gdzie trwa remont kanalizacji deszczowej. Ta cała inwestycja jest zainicjowana przez radnych największego klubu w Radzie Miasta Prawo i Sprawiedliwość. To radni naszego miasta w trosce o mieszkańców, szczególnie tego rejonu, czyli części osiedla Chącińskiego i mieszkańców ulicy Dmocha, zainicjowali remont tej inwestycji, czyli remont ulicy Dmocha. Zanim będzie nałożona nowy asfalt, nowa nawierzchnia, a to następnie w przyszłym roku 2022. Najpierw trzeba zrobić remont kanalizacji deszczowej i przegląd kanalizacji sanitarnej, kanalizacji, które prawie 30 lat nie były remontowane, stąd troska i inicjatywa radnych Prawo i Sprawiedliwość po to, żeby w końcu ten remont tej drogi wykonać. To nie tak, Szanowni Państwo, jest, że to radni blokują rozwój tego miasta, to radni najbardziej znają miasto, nasze miasto, problemy naszych mieszkańców, szczególnie ci radni, którzy od kilku kadencji zasiadają w Radzie Miasta. To radni, wprowadzając zmiany w 2020 roku, zmiany w budżecie zaproponowanym przez burmistrza, doprowadzili do tego, żeby ten remont właśnie ulicy Dmocha się znalazł w przyszłorocznym projekcie. No i właśnie namacalny, Szanowni Państwo, dowód: w 2022 zostanie nałożony nowy asfalt na tą ulicę, a wcześniej zostanie wyremontowana całkowicie kanalizacja deszczowa i uszczelniona kanalizacja sanitarna. My ze swej strony możemy tylko prosić Państwa o cierpliwość, żeby tę ulicę doprowadzić do należytego stanu. Prosimy Państwa o cierpliwość, bo to troszkę musi potrwać.
Szanowni Państwo, jesteśmy na skrzyżowaniu ulic Stankiewicza i Barbary Łukasiewicz. Po mojej prawej stronie jest cały ciąg budynków w zabudowie szeregowej. Po lewej są budynki wolno stojące. Jest jeszcze dużo przestrzeni pod zabudowę i najwyższy czas, aby tym mieszkańcom wybudować ulicę. Zostało wybudowane połączenie z ulicą Jana Pawła. W ubiegłym roku zwrócili się do mnie mieszkańcy o pomoc w przyspieszeniu działań budowy tej ulicy, tych ulic, bo to jest tutaj dwie ulice.
Wspólnie z mieszkańcami zwróciliśmy się z pismem do pana burmistrza. To był lipiec. W sierpniu otrzymaliśmy odpowiedź, że w budżecie na 2021 rok zostaną zabezpieczone środki na projekt tych ulic. Burmistrz przedstawił nam projekt, środki na projekt wyżej wymienionych ulic nie były zabezpieczone. Dopiero po zmianach budżetowych, jakie wprowadzili radni PiSu i Przymierza, zabezpieczyliśmy środki na projekt ulicy Stankiewicza i Barbary Łukasiewicz. Nie wiem, byliśmy nazywani tą złą trzynastką, czy jeszcze tam różnie, ale uważamy, że należy dbać nie tylko o centrum miasta, ale również o inne ulice, gdzie widać na tych ulicach rozwój, gdzie ludzie się w ostatnich latach naprawdę tutaj wiele budynków powstało. Także radni PiSu i Przymierza dzięki zabezpieczeniu tych środków na projekt tych ulic, burmistrz mógł zgłosić te ulice do projektu, jaki tu przedstawił rząd, mówię o Polskim Ładzie. Zostały te ulice zgłoszone do tego projektu i czekamy teraz na środki. Być może w przyszłym roku będzie można zrealizować tą inwestycję.
Jesteśmy na targowisku miejskim inwestycji, o której mówiło się, że jest dla miasta <clears throat> niepotrzebna. W ogóle zgłaszając jako klub Prawo i Sprawiedliwość inwestycje w budżecie, twierdzono, że te inwestycje blokują rozwój miasta. Proszę Państwa, drodzy wyborcy, od lat interesuję się jako radny targowiskiem miejskim. Za czasów, gdy burmistrzem był Dariusz Szóstek, a dyrektorem ZGL-u był pan Rzymowski, zrobiliśmy o nowe ogrodzenie i część placu. Teraz jako radny zrezygnowałem z inwestycji w swoim okręgu wyborczym, a zgłosiłem targowisko, z którego korzystają ludzie z całego miasta, ludzie z powiatu. Proszę Państwa, targowisko miejskie powinno być zrobione jako wzór w mieście. Jest to centrum miasta, są targowiska w Trzebieszowie, są targowiska w Stoczku, które są robione i robione na miarę XXI wieku. Ja o inwestycję, która robiona jest w tym roku, ubiegałem się od lat. Za jeszcze czasów, powtarzam, pana burmistrza Szóstka, zaczęto te inwestycje robić, co przykładem jest ogrodzenie całego terenu na nowe i wygląda estetycznie, więc myślałem iść dalej tokiem swojego myślenia i zrobić dalej to targowisko. Chociaż wielu radnych ze strony pana burmistrza twierdziło, że za dużo kostki, że to jest złe i myślę, że decyzja jest dobra i dziękuję kolegom, że to poparli.
I myślę, że mieszkańcy się z tego cieszą, bo jestem często na targowisku, rozmawiam z ludźmi, ludzie mówią, że nareszcie coś się w tym mieście robi.